Słowenia, Irlandia Północna do przerwy bez bramek. Tymczasem szansa Błaszczykowskiego. Może będzie 2. Kuba! Tak! 2-0!
Mówiliśmy o tym, że Kuba Błaszczykowski musi poprawić skuteczność, celność strzałów, ale tu się zachował jak rasowy napastnik. Znakomicie przerzucił delikatnie piłkę nad wychodzącym bramkarzem reprezentacji Czech. Jest fantastyczny.
Popatrzmy na radość, popatrzmy na gola, na tą fetę, która jest tutaj na Stadionie Śląskim i bezradność Petra Czecha.
Robił wszystko, co mógł, ale po raz drugi był znakomite zagranie Rogera, tempo. No i to, co mówiłem, fantastyczny strzał na bramkę.
Podniósł głowę, popatrzył i teraz kapitalnie uderzył.
Nie siła, a precyzja jest ważna.
Drugi gol Brożka w 12. występie, drugi gol Błaszczykowskiego w 12. występie. Radość nas wszystkich i Leo Beenhakkera.
Wspominaliśmy o ryzykownej grze obrońców Czech. Na trzech obrońców już naprawdę trzeba, nie wolno się mylić. Znakomite również zagranie Rogera.